Poniedziałek, trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czas na aktualizację. Tydzień temu byłem na powrocie do Montrealu, ale miałem ładunek do Toronto. Tak, pamiętam. Byłem w stanie Michigan. No więc yy, powiedzmy, że wyjazd zakończył się dość przebojowo. Yy, dostałem informację, już jak przekroczyłem granicę, obawiałem się, że będzie kolejka na granicy, bo jak wiecie, od piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego wprowadzili obowiązek kierowców, którzy wracają do Kanady, że muszą być zaszczepieni, a jak nie, to muszą iść na kwarantannę. Od dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego kanadyjscy kierowcy, którzy nie są zaszczepieni, nie mogą wjechać do Stanów Zjednoczonych. Także to są takie dwie rzeczy. No i obawiałem się kolejki na granicy, ale kolejki nie było. Poniedziałek, pierwszy dzień tygodnia. Większość ludzi jedzie do Stanów, a ci, co mieli wrócić, wracali w piątek i w sobotę. Więc przekroczyłem granicę, dostałem informację, że nie muszę tego ładunku zdejmować w Toronto, bo był na piątek, co było oczywiste dla mnie. No ale nigdy nie wiadomo, bo zawsze mogą zmienić awizację. Powiedzieli, że jest dla mnie gotowa naczepa u nas na bazie w Toronto. Rafał ucieszony, policzył czas pracy, mówi, jeszcze przejadę Toronto i pójdę spać za Toronto. No więc dojechałem do Etobicoke w Toronto i <laughs> przepiąłem naczepę i mówię, wyjeżdżam z Toronto. I przejechanie pięćdziesięciu kilometrów zabrało mi dwie i pół godziny. Także utknąłem w Toronto, bo tam zaczął padać śnieg i było bardzo, bardzo duży korek, więc poszedłem spać nawet no, w Ajax. To wyjechałem ledwo co za Toronto i jeszcze musiałem jechać na personal use tak zwanym, bo mi zabrakło czasu pracy. Także to, co jest u mnie słychać, ale nie powiedziałem wam, gdzie dzisiaj jestem. Dzisiaj jestem znowu w Górach Skalistych. Jestem jakieś parę kilometrów za granicą British Columbia. Wjechałem w British Columbia, jestem na pierwszym brake checku. Także tydzień temu wróciłem we wtorek do domu. Dałem gotowość do wyjazdu na czwartek, wyjechałem w piątek. No i standardowo, piątek, sobota, niedziela. W poniedziałek jestem w British Columbii. Zrzutki mam dopiero w środę, więc dojadę dzisiaj do Hope albo do Chilliwack i będę kręcił pauzę. Każdy sobie radzi jak może, gdy są mrozy. Przecież teraz mrozów nie ma, tutaj jest minus cztery, minus pięć. W Albercie wczoraj było dziewięć na plusie, a w północnym Ontario minus dwadzieścia osiem w pierwszy dzień jak wyjeżdżałem. Także to jest to, co u mnie słychać. A teraz, teraz według zwyczaju odpowiem na trzy pytania, które zadaliście pod aktualizacją wcześniejszą. Brr. Może zimno nie jest, ale wiatr jest i tak trochę nieprzyjemnie. Przyjemnie jest w, w tej, w ciepłej kabinie. Pytanie numer jeden. Czy wasze traki i naczepy są jakoś zabezpieczone przed rdzewieniem spowodowanym ilością śniegu, na, śniegu i soli na drogach? No, soli tutaj nie żałują. Szczególnie na Trans-Canada Highway w Ontario. No to mój, mój trak wygląda jak solniczka. E, nie ma specjalnego zabezpieczenia.
Ramy są pomalowane farbą. <laughs> I to wszystko, no ale one rdzewieją, nie? Chociaż to generalnie traki, które jeżdżą, ich życie nie trwa dłużej niż pięć, sześć, max osiem lat w tej firmie, nie? Także tam, no, rdzewieją trochę rzeczy, ale ja pamiętam w Bordowym, co mnie wkurzało, że rdzewiały drzwi od y, strony kierowcy, ale ogólnie te wszystkie traki obudowy mają z plastiku, nie? E, nawet te nowe Kaskadie i, i, i tak dalej. Volvo są plastikowe tutaj ten. A naczepy to dobre pytanie, nie wiem, ale oni żadnej konserwacji nie robią. Natomiast ja moją Mazdę co roku jadę pstrykać yy, i robię konserwację. Co roku, co roku, mimo że jeżdżę mało, bo no Mazdy raz, że lubią rdzę, rdzę lubi Mazdę, rdza lubi Mazdę, a dwa, że no, no w Quebecu jak by się tego nie robiło, to <laughs> czasami widać takie samochody, błotniki poprzedziurawiane. Masakra. Pytanie numer dwa. Jak w U S A i w Kanadzie dokumentowany jest czas wolny kierowcy? Chodzi mi o czas, kiedy opuszczasz ciężarówkę i idziesz do domu. E, dostajecie jakieś urlopówki od firmy, czy robicie wpisy ręczne w logbooku? Znaczy, no generalnie jak idę do domu, to wpisuję status na moim elektronicznym logbooku off duty, czyli e, poza trakiem e, i tak dalej. I się wylogu-, wyloguję się, tak? I jak wracam, no to jak zmieniłem status, że się wylogowałem i status był na off duty, no to przez ten status przez dwa, trzy, miesiąc, dwa będzie, e, jak to się mówi? No będzie cały czas taki sam. E, ale w momencie jak wracam i się loguję z powrotem, muszę każdy dzień, który byłem nieobecny, podpisać. Znaczy to ja nie podpisuję każdego dnia, tylko tam jest tak, na przykład jak byłem na wakacjach dwa miesiące, przecież nie, oni patrzą czternaście dni wstecz. Także na przykład teraz byłem w domu trzy dni, no to trzy dni mi wyskoczyły, żebym podpisał, że byłem off duty. Tylko kwestia jest teraz taka, bo myślałem nad tym, jak na przykład pracował w dwóch firmach, bo tak może być, że pracuję w jednej dwa dni, a w drugiej trzy dni w Montrealu. No to jest skrajny przypadek, ale może tak być. Jeżeli firma jedna i druga nie używa tego samego systemu, to wtedy może być problem, nie? <laughs> Wtedy kierowcy mogą naginać. Ale tutaj jeszcze nie są na etapie karty dla kierowcy, chociaż to może kiedyś przyjdzie, no bo na razie to działa tak, na razie nikt nie pomyślał, że ten... O, telefon, przepraszam. Pytanie numer trzy. Czy jadąc trakiem w warunkach zimowych, po warstwie ubitego śniegu, e, jesteś w stanie pokonywać zakręty szybciej niż mógłbyś to robić osobówką? Nie sądzę. Ja pokonuję zakręty tak, bo się czuję pewnie, ale to wszystko zależy od nawierzchni i wszystko zależy od wagi samochodu. Znaczy te, mój trak jest według mnie bardzo stabilny.
Ze względu na rozstawienie osi i mam to, że mam dwie osi ciągnące, znaczy no, no tak, no bo tam jest napęd na, na, na wszystkich kołach, ale nie jadę cztery na cztery, nie? To jest po prostu on ma, ta siła się przechodzi, ta, po, po, ta, idzie tam siła, gdzie jest potrzebna. Ja się czuję pewnie, no ale w pewnych momentach też zwalniam, bo to wszystko zależy od nawierzchni, ale nie, nie, nie. To tak nie działa. No i odniosę się też do e, tego, bo tam dużo komentarzy mi zostawiliście w, pod filmami, chociaż filmy nie miały nic z tym wspólnego. E, do manifestacji w Ottawie, która miała miejsce, w, zaczęła się w piątek, e, trwa sobota, niedziela i jeszcze tam dzisiaj też są jeszcze jacyś ludzie zostali. E, znaczy ja już powiedziałem w tamtym tygodniu w aktualizacji, co o tym myślę, że to jest dla mnie to jest e, e, manifestacja, bo to chodziło o to, że wprowadzili ten, co mówiłem na początku aktualizacji, nakaz szczepienia się dla kierowców, jeżeli chcą przekraczać granice Kanady i Stanów. Tylko że teraz tak, okej, ja jestem za tym, <laughs> że kierowcy, to, to było bez sensu, szczepienie kierowców, bo przez dwa lata tego nie robili i nagle stwierdzili, że trzeba, ale kierowcy powinni się wcześniej z, z tym zorganizować, bo już to było zapowiadane od listopada i nie było to zapowiadane przez Kanadę, tylko przez Stany. Kanadę tylko wprowadziły to naśladując Stany. I teraz okej, dołączyło tam się dużo ludzi do tej manifestacji, no to w, w, w mediach społecznościowych jest bardzo, bardzo dużo dezinformacji, że cała Kanada, że wszyscy... E, liczby są takie, że po, znaczy no, to, to są liczby oficjalne, że tam pojechało może e, nie wiem, nie wiem ile traków dokładnie, ale to, to nie jest tak, że ja bym mógł sobie, jakbym chciał, mógłbym tak pojechać, bo to nie jest mój sprzęt. Tam pojechali przeważnie owner operatorzy albo takie małe firemki, które też się nie zgadzają z tym, tym. Dobrze, i do tego też się dołączyło dużo ludzi, bo i zaszczepionych, i niezaszczepionych, bo mają dość obostrzeń. No, że ile tam ludzi w Ottawie było, nie wiem. Ja słyszałem liczby pięćdziesiąt tysięcy, ale z tego większość to nie byli trackerzy, tylko ludzie, którzy dołączyli się do trackerów. No. Ale to na pewno nie były miliony i setki tysięcy. Według mnie, no to, <laughs> to jest po prostu manifestacja, która jest nie na miejscu, w sensie takim, że rząd federalny, bo to jest stolica Kanady, rząd federalny nie wprowadza w życie obostrzeń, oni tylko się zajmują granicami, a obostrzenia są wprowadzane przez poszczególne prowincje. W Ontario są inne obostrzenia, w Quebecu są inne obostrzenia, no i tak, że sobie pojedziemy manifestować do Kanady przeciwko obostrzeniom wolności i tak dalej, no to nic nie da, bo to są rządy prowincjonalne. Ale manifestować można, proszę bardzo. Ja mówię, ta manifestacja, żeby kierowców nie zmuszać do szczepienia, bo, bo mówię, w tamtym aktualizacji powiedziałem, że było bardzo dużo niespójności i dalej jest dużo niespójności. Ta manifestacja powinna mieć miejsce, gdy Stany wymyśliły to i zapowiadały to w listopadzie, ale wtedy wszyscy mówili, że nie, to nieprawda, fake news. Znaczy, no mówię, w in- internecie jest bardzo dużo dezinformacji i każdy wierzy w to, co chce. Ja słucham med- <laughs> media takie, gdzie informacja jest sprawdzona i przede wszystkim media rzetelne to są takie, które odcinają Robią różnicę między opiniami i faktami. A są media, które przedstawiają opinię jako fakt. No to wtedy mamy problem, tak? Bo wtedy ja mogę coś myśleć i mówić, że to jest fakt, a to nie jest fakt, tylko jest opinia. A nawet jakby Kanada zniosła te obowiązek szczepień dla kierowców, żeby nie mieli kwarantanny, jak wracają do kraju, to, to nic nie zmieni, bo i tak by nie mieli wjazdu do Stanów, bo Stany to mają. A że, sta- a że w Kanadzie ktoś manifestuje <laughs> i to ma spowodować, że w Stanach zmienią jakiś przepis, wątpię. Dobrze, koniec kontrowersyjnych tematów na tym kanale. <laughs> Taki to był typ aktualizacji, taki to był typ trzech pytań. Zadawajcie kolejne. Na kolejne odpowiem za tydzień w następnej aktualizacji. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!